Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, zero dwadzieścia dziewięć jest. Silniki i inne układy pojazdu wymagają wiele uwagi i stałej konserwacji, aby zapobiec nieodwracalnym uszkodzeniom. Na przykład układ chłodzenia jest jednym z tych, o które zawsze musimy dbać, nawet w sezonie zimowym. Przegrzanie samochodu to problem, który układ chłodzenia musi kontrolować. Należy mieć świadomość, że przegrzewający się silnik może mieć wiele konsekwencji, których naprawa może być trudna i kosztowna. Wielu z nas uważa, że samochody nie przegrzewają się w sezonie zimowym, zwłaszcza w Stanach, gdzie temperatury są bardzo niskie. Dlaczego samochody przegrzewają się zimą? Większość pojazdów z silnikami spalinowymi wytwarza ciepło z dwóch powodów: tarcia i spalania. Tarcie wynika z tego, że elementy wewnętrzne poruszają się z bardzo dużą prędkością względem siebie, a spalanie z tego, że paliwo i powietrze są sprężane w celu wytworzenia energii. Przegrzanie w zimie jest spowodowane usterką układu chłodzenia pojazdu. Najczęstsze usterki to wycieki płynu chłodzącego lub zablokowany termostat. Innymi słowy, jeśli układ chłodzenia samochodu nie działa prawidłowo, silnik samochodu przegrzeje się bez względu na to, jak zimna jest pogoda. Dlatego konserwacja i przygotowanie samochodu do zimy jest kluczem do uniknięcia nieszczęśliwych wypadków. Najlepiej jest zlecić profesjonalnemu mechanikowi sprawdzenie układu chłodzenia samochodu pod kątem wycieków, sprawdzenie węży, termostatu, stanu płynu chłodzącego i poziomu płynu chłodzącego. Ponadto należy od czasu do czasu sprawdzać poziom płynu chłodzącego w zbiorniku, gdy samochód jest zimny, aby upewnić się, że płyn chłodzący jest na zalecanym poziomie. Możesz być zainteresowany.